Hej, hej, witam się z Wami bardzo serdecznie. Dziś mam dla Was taką mini dogrywkę zdrapki plaster miodu. Zdrapiemy sobie 4 zdrapeczki, ale moi drodzy, mam też dla Was dzisiaj taką niespodziankę. Niespodziankę w postaci przesyłki, którą dostałem od osoby, która nagrywała jakiś czas temu na YouTubie zdrapki w sposób humorystyczny, można powiedzieć. Jest to taka osoba, taki kanał jak Zbigniew Star, dawniej Zbigniew Starodub. Także myślę, że wiele, wiele osób z Was będzie kojarzyło tą osobę i taka mała prośba już mi się od razu nasunęła. Zostawię Wam link w opisie pod, załóżmy, jego ostatnim filmikiem. Napiszcie mu tam jakiś komentarz, nagraj coś, pozdrowienia, czy coś takiego. Będzie mu na pewno miło i może coś tam dla nas nagra. Także no, myślę, że będzie to coś fajnego, a ja Tobie, mój kolego Zbyszku Starze, <laughs> dziękuję bardzo za ten liścik. No i teraz sobie, moi drodzy, otworzymy wszystko na żywca. Także otwieramy. Bardzo, bardzo dziękuję. Także tutaj widzów też od razu proszę o zostawienie łapeczki w górze, o zostawienie komentarza, no ale też proszę o zostawienie tym bardziej komentarza u niego na kanale. W opisie moim znajdziecie link do filmiku i napiszcie nagraj coś, cokolwiek, nie wiem, żeby tam było widać jakiś odzew od Was. Będzie mi bardzo miło, a jemu tym bardziej. No to sprawdzamy, moi drodzy, co my tutaj mamy. Ho, ho, ho. <laughs> Zobaczcie, tu już nie ma nic, jeszcze sprawdzę ja po swojemu. No nie ma, dobra. <laughs> Co tu jest napisane? Jedna zdrapka, bo nie mam pieniędzy. Wszystko przegrałem. <laughs> Zobaczcie, jeszcze mamy tutaj zdrapkę. Kocham zimę. O! Zobaczcie, co my tutaj mamy. Panie Majorex, masz pan tutaj na szczęście Zbigniew z kanału Zbigniew Star. Zobaczcie, skąd mamy, moi drodzy, piękną pocztówkę, ale rewelacyjna. Taka 3D, nie wiem, czy to widać. No rewelacja, jak sami widzicie. Lanzarote. Piękne miejsce. Super, bardzo dziękuję. <laughs> Bardzo mi miło, no super, super, super. Dzięki, Zbysiu. Kurde, super. Będę miał na pamiątkę i to jaką. Moi drodzy, także jak sami widzicie jeszcze na tej niespodziance mamy zdrapkę Kocham Zimę. A za chwilkę przejdziemy sobie do plastra miodu. Zobaczymy, jak to będzie. No i dobra, to co? Drapiemy. Drapiemy. Jeszcze obniżę. No i co? Lecimy. Lecimy, drapiemy. Zbysiu, pozdrawiam serdecznie, naprawdę.
No i nasze wygrywające liczby to jedyneczka oraz czternastka. Także drapiemy i szukamy. A tu mamy co? 16, 31, siódemeczkę, trójeczkę, piętnastkę i 32, przepraszam. Także no niestety w zdrapce nie udało się nic wygrać, ale Zbysiu, bardzo Ci serdecznie dziękuję za możliwość podrapania zdrapeczki z miejsca, z którego mi wysłałeś. Nie będę tutaj podawał, także bardzo dziękuję. No a my, moi drodzy, sobie teraz przejdziemy do tych plastrów miodu nieszczęsnych, bo Ewelka nie miała nic. No ja miałem 15 zł, no ale to i tak była kaszana straszna. Także, moi drodzy, zaczynamy i drapiemy. Zdrapka z numerem 11. Lecimy. No i będę starał się tutaj nie zdrapać oczywiście kontrolnych, dlatego tak mogę drapać właśnie niefajnie. <laughs> Tak tylko, żeby odkryć właśnie nasz symbol. I z takich małych jeszcze tutaj informacji, no nie będę drapał tych trzech pól, czyli wszystkich, jak tam widziałem, że niektórzy z widzów mi pisali, że nie zdrapałeś wszystkich pól, no ale dlaczego mam drapać wszystkie pola, jak już mamy tutaj dwie różne, no to wiadomo, że nie będzie już trzech takich samych symboli, tak samo i w przypadku w grze drugiej, no bez sensu jest to i tracenie tak naprawdę czasu. Dobrze, także drapiemy. Gra trzecia, mamy skrzynię, tęczę, kwiaty i diament, także już też sami widzicie, mamy cztery różne symbole, no nie ma sensu ich drapać. Także drapiemy sobie dalej, dalej mamy co? Diament, gwiazdę, gwiazdę, portfel, skrzynię i koniczynę. Także no niestety nie udało się w grze czwartej, a teraz gra piąta. Idziemy dalej. Diament, moneta, safe, safe i niestety, ale bank. To idziemy do gry szóstej, a w grze szóstej mamy złoto, plik, bank i gwiazda, także nic. No i gra ostatnia, siódma, mamy plik i ul. No i drapiemy bonusik. W bonusiku możemy znaleźć tą piękną pszczółkę. Byłoby naprawdę rewelacyjnie. No ale tu znaleźliśmy kwaśną cytrynę. Także nie ma. <laughs> No to lecimy dalej. Kolejny plaster miodu z numerem 10. Także drapiemy. Mamy złoto i kwiaty, także już różne i tam nie będzie żadnej wygranej. Idziemy dalej. Moneta, plik, portfel, także też już trzy różne symbole. Idziemy dalej. Dalej mamy diament, ul, monetę i gwiazdę, także pustka. Lecimy dalej. Gra czwarta, najwięcej szans na wygraną. Tęcza, safe, korona Tęcza po raz drugi. Koniczyna i, moi drodzy, i tęcza po raz trzeci. Także mamy wygraną. No jest wygrana, to idziemy sobie dalej. Dalej mamy koronę, diament. Aha. <laughs> Nie będę mówił, o co chodzi, chociaż już się na pewno domyśleliście. <laughs> Dobra, także tutaj już tylko tak zdrapiemy, sami wiecie, no. Żeby zdrapać, no literki OOO, także oznaczają, że mamy tu 5 zł na 100%. Także mamy zwrocik, no i pszczółki tu nie znajdziemy. Także moi drodzy, w tym plastrze miodu mamy piątala. Jeszcze zostały nam dwa. Tymczasem plaster miodu z numerem 7 drapiemy. Ale te kontrolne to tu, no beznadziejnie umiejscowili. Mogliby już w tym bonusiku. Byłoby o wiele lepiej. Ale gwiazda i drzewko także nie ma. Dalej lecimy. Złoto, bank, korona także nie ma. Idziemy dalej. Dalej mamy diamencik, drzewko, podkowę. Diamencik po raz drugi i, moi drodzy, i bank, także no niestety, ale nie ma. Dalej mamy safe, złoto, safe, podkowę, skrzynię i, moi drodzy, i ul, także pusto. Idziemy dalej, gra piąta. Mamy monetę, safe, plaster <laughs> i plaster. <laughs> Także pusto. Dalej mamy koniczynę, tęczę i skrzynię, także nie ma. A tu mamy plaster i podkowę. No i drapiemy, moi drodzy, pole bonusowe, a w polu bonusowym mamy co? Banany. Także no nie ma nic. No i moi drodzy, drapiemy już ostatnią zdrapkę, plaster miodu. Także zaraz zobaczymy, jak ta dogrywka nam wyjdzie. Moneta i złoto. Dalej mamy koronę, koronę, ul i drzewko niestety. To idziemy do gry trzeciej, a w grze trzeciej mamy monetę, tęczę, złoto, drzewko. No to już wiadomo, że nic nie trafimy. Idziemy dalej, dalej mamy drzewko, plaster, bank, skrzynia i podkowa. Także też, jak sami widzicie, same różne symbole, nie ma sensu drapać do końca. Dalej mamy tak skrzynię, portfel, podkowę, ul, także też już kaszana. I drapiemy już grę szóstą. Mamy bank, podkowę, plaster, no i gra siódma, diament i portfel. No i drapiemy pole bonusowe, a tu mamy, moi drodzy, jabłko. Także no niestety, jak sami widzicie, nie udało się nam wygrać. No nie ma nigdzie.
No i różne literki kontrolne, wszystko się zgadza. No dobrze. Także moi drodzy, pocieszającym faktem może nie jest ta wygrana 5-złotowa, a ta piękna kartka, którą dostałem właśnie od Zbigniewa z kanału Zbigniew Star. Tak jak mówiłem, proszę Was, wejdźcie w link podany w opisie, zostawcie Zbyszkowi komentarz na jego kanale, nagraj coś lub jakiś podobny taki komentarz tego typu. Coś od siebie możecie też napisać. A właśnie jeszcze dziś zapomniałem, że zapraszam Was na mój live o godzinie 19. Także kto będzie miał ochotę, zapraszam serdecznie, wpadnijcie na kartę społeczność, napiszcie propozycję zdrapeczki, a ja Wam ją zadedykuję i Was pozdrowię. Tymczasem ja będę uciekał. Nie będę komentował dogrywki, bo wygrane zaledwie 5 zł, także no sami widzicie, ten blaster miodu jest po prostu beznadziejny. Bynajmniej dla mnie, żeby nie było. A ja uciekam. Życzę Wam tak jak zawsze miłego dnia. Trzymajcie się. Na razie, hej, cześć. Pa, pa.